Cześć mordeczki, witam Was na swoim kanale. O czym będzie temat, w ogóle o czym będzie ten odcinek? Ten odcinek będzie o spełnieniu marzeń, o moich nowych przeżyciach, o zobaczeniu i poznaniu nowych terenów w Polsce, do których wcześniej nie byłam żadnego razu, o poznaniu głębszego poznania kultury, tradycji, kuchni. Bardzo wyjątkowy temat, który rzadko się spotykacie na moim kanale, ale w tym odcinku będę opowiadała Wam o kuchni ukraińskiej, polskiej i innych z całego świata. Także jeśli Wam jest ciekawie, to koniecznie musicie zostać w tym odcinku. Zaczynamy! I tak, nie tak dawno razem z Coca-Colą brałam udział w takim projekcie jak Smaki bez granic. Zaprosili mnie do jednego odcinka. Koniecznie musicie zobaczyć ten filmik, który już jest dostępny na Onecie. Link jak zawsze znajdziecie pod tym filmikiem. Zaprosili mnie do Białowieskiej Puszczy. Powiem Wam szczerze, od dzieciństwa marzyła tam trafić. Słyszałam piosenki, różne legendy, historie. Dla mnie to nie był taki teren niewiadomy o czym, a gdzieś zawsze chodził za mną. Zaprosili mnie zobaczyć tradycyjną polską e, rodzinę, ich tradycje, poznać, razem ugotować pyszny obiadek i wspólnie spędzić czas. Właśnie Smaki bez granic to jest projekt, który łączy różne kultury, pokazuje, że mamy coś wspólnego, coś bardzo fajnego i otwierając na ludzi, na inne kultury, inne narody, możemy naprawdę wzbogacać swoją kulturę, swoją osobowość i poznawać piękne perełki od innych ludzi. Stwierdziłam dla Was nagrać ten filmik, bo jak jechałam do, na ten projekt, jak byłam uczestnikiem tego projektu, to naprawdę bardzo mnie zainspirowało. Zaczęłam myśleć o tych wszystkich państwach, o tych nowych kulturach, gdzie w tym roku udało mi się być, udało mi się odwiedzić. To Arabskie Emiraty, Tajlandia, Europa wschodnia, zachodnia. Ale jadąc do Białowieskiej Puszczy, to oczywiście później jeszcze Wam pokażę to w swoim vlogu, bo na koniec w tym filmiku będzie vlog bezpośrednio z tego wyjazdu, gdzie pokażę Wam wyjątkowe kadry, których na pewno nie spotkacie w filmie. Oczywiście opowiem Wam na świeżo o swoich wrażeniach i przeżyciach. Wiem, że Wam bardzo to się podoba, także przygotowałam dla Was fajny część, fajny odcinek. Koniecznie musicie obejrzeć ten film do końca.
Ale przedtem chcę, chcę Wam jeszcze powiedzieć jedną rzecz. Jak byliśmy tam, łączenie tych kultur, tak? Jestem przedstawicielką kultury ukraińskiej. Również była rodzina, która przedstawiała kulturę polską, wyjątkową kulturę polską. Okazuje się, nie tak dawno dla siebie od, odkryłam, że Polska jest na tyle różna, w zależności, szczególnie kuchnia. W zależności od regionu, można po prostu sobie robić co weekend jakieś nowe wycieczki i to będzie taki, taka podróż e, smaków. Naprawdę. Każdy region ma swoją wyjątkową kuchnię, swoje tradycje, a jeśli trafiasz do domu rodzinnego, który mieszka, do rodziny w sumie, który mieszka w tym samym domu od pokolenia do pokolenia, no to coś pięknego. Po prostu przez ten wyjazd, rozmawiając z tymi ludźmi, oni opowiadali świetne historie, świetne legendy o tym, o tym miejscu, o tym, jak teraz promują kulturę taką, taką tradycyjną polską, tych terenów, tej, tej, tej przestrzeni, tej kultu- ta kultura, która się zachowała, to jest naprawdę wyjątkowa. Myślę, że Wam to się spodoba na pewno. Ale będąc tam, zdałam sobie sprawę, gdy jeżdżę do innych państw, to zawsze próbuję wyłapać takie osobliwości, coś innego, nie wiem. Jak teraz mówię o jedzeniu, o kul- kulinarii, tak, to zawsze jak przyjeżdżam do nowego państwa, to chcę spróbować coś, coś z tej kuchni, coś, czego ciężko się spotkać w państwie, w którym mieszkam, tak, w swoim domu. Tak będąc na przykład w Tajlandii, nigdy nie spotkałam widelca, że wszędzie podawali tylko łyżkę, oczywiście wiele rodzajów różnych patajów, jakieś wyjątkowe potrawy, takie jak robaczki, mogli widzieć na moich vlogach, że to jadłam i bardzo się cieszyła, i... ale na pewno jak pojadę tam z powrotem, koniecznie zjem jeszcze coś takiego. I właśnie podróżując po różnych państwach, stwierdziłam, że to jest takie fajne, że mamy, że jesteśmy tacy różne, ale dzięki temu możemy wzbogacać swój, swój, siebie, swoją osobowość, swoją kulturę, przekazując coś swojego i poznając coś nowego. Kochani, nie będę Was zagadywała więcej, bo i tak już dużo nagadałam Wam. Oczywiście kontynuujemy vlogiem, gdzie bardzo dużo opowiadała swoich wrażeń o Puszczy Białowieskiej, o tym projekcie, o tym wspaniałym przeżyciu, które miałam, i zachęcam do obejrzenia filmu, który stworzyliśmy razem z Coca-Colą, który już jest dostępny na Onecie. Napiszcie później w komentarzu, jak Wam się podobało i nie wiem, Wasze wrażenie. Jestem zawsze bardzo ciekawa, co myślicie na ten temat. Oczywiście czytam wszystkie Wasze komentarze. Dziękuję za wsparcie i lecimy z vlogiem. A link na Onet jest pod tym filmikiem. Wejdź i zobacz.
Jadąc zwykłą drogą z Opola do Warszawy, dla mnie to jest droga przyzwyczajona, nic.
Cześć, moja pierwsza podróż ty... do tych terenów w Polsce. Jak głośno! Jestem teraz w Białymstoku, tu mam przesiadkę na autobus, przejechałam właśnie na tym pociągu przed chwilą. I teraz jadę dalej jeszcze półtora godziny do Hajnówki. Ten teren coraz bardziej pochodził na mój rodzinny. Za każdym kilometrem miałam uczucie, że za chwilę już będzie mój przystanek, gdzie muszę wejść, żeby trafić na działkę babci. Tak, póki czekam jeszcze na swojego kierowcę, mam chwilkę, żeby dla Was nagrać naprawdę niesamowite krajobrazy. Jechałam w autobusie, przez całą drogę była uśmiechnięta, bo po prostu niemożliwe nie pokochać te tereny. Są przepiękne. E, usłyszałam trochę inny, inny akcent w języku, inna trochę uroda kobiet i po prostu te piękne tereny, które są nawet przez brudną szybę, przez, przez brudne okno, to potrafię podziwiać. Jestem po prostu zachwycona. Ten dom...
Naprawdę miałam czasami takie wrażenie, że jeszcze chwila i muszę wysiadać, bo to będzie przystanek, obok którego mieszka moja babcia. W sumie mieszkała moja babcia. Teraz mówię i aż miałam, mam czary. Jak przypominałam sobie tą drogę i te emocje, które przeżywałam wtedy.
Nie? Pięknie i wszystko zdrowe. Wow. Właśnie przed chwilą, jak jechałam tu, to zauważyłam, że prawie każdy dom ma swój ogródek. Tego akurat w miejscowości, gdzie mieszkam teraz, na tych terenach bardzo rzadko się spotykam. Mieszkając u babci, zawsze mieliśmy duży ogród, gdzie rosły pomidorki, ogórki, ziemniaki, różne jakieś tam truskaweczki i lubiłam tam przyjeżdżać. A teraz tylko mamy tutaj dobry gazon, miejsce na grilla i bawienie się.
Ja jeszcze zanim
Dolania coli na ławeczce.
Wyjdą.
No ale nie wiem, po co to nagrywam.
Andrzej robi zdjęcia. Dzień dobry.
Ściemniam.
No.
A dlaczego Wiktor tylko tak chodzi?
Zobaczcie, jak to ładnie. Wychodzisz do ogródka, a dalej jest las. I powietrze naprawdę jest takie czyste. Zupełnie inna woda, inne powietrze, inny klimat i inne krajobrazy.
Dobra, uwaga. I...
Odcinek, który stworzyliśmy razem z Kolą tu w Hajnówce, już jest dostępny na Onecie. Zapraszam do swojego bio. Link znajdziecie tam.
Zapraszam Was do oglądania.
I...
Bio.
Dobra. Super, dubelek. I... Go.
Odcinek, który już...
Incepcja. Odcinek, który nagraliśmy razem z Coca-Colą i Helen, jest już dostępny na Onecie, także wchodźcie, oglądajcie, swipe up.
Lekka przerwa i ustawienie planu. Tu mamy dwóch bohaterów, dwóch psiaków.
Mamy wyjątkowo, wyjątkowo dzisiaj.
Takie są słodkie. Czekaj, czekaj, coś dobrego mówię, coś dobrego.
Tak, mówię coś dobrego. Dzisiaj mamy wyjątkowo, jak nigdy, bardzo dobrą, e, dobrego, mamy dobrego hosta, ale mamy jeszcze e, lepszą influencerkę, która nas odwiedziła, która e, mówi tak, aby to ona napisała te scenariusze.
O, a widzicie, co, co oznacza włączyć kamerkę i nagrywać dla swojego vloga?
Tak naprawdę napisała.
Zawsze powiedzą coś dobrego.
Bo mi zapłacili.
Nie no, no właśnie, tak. Właśnie jak nie jest, nie ma radio, mamy swoją muzyczkę.
I'm on my knees, whatever, whatever.
Tak wygląda Fiat sto dwadzieścia pięć.
Pięć. La re ra re ra re.
Uhu!
Fiat sto dwadzieścia pięć.
Oj!
Kurwa, o, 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 o Boże. No i co, Helen, co byś chciała wiedzieć, proszę bardzo.
Słuchaj, a powiedz mi, co najbardziej ciebie zaskoczyło w tym projekcie?
Jedzenie, tak szczerze.
Tak?
Że trzeba tyle jeść, ciągle tylko jeść.
Ja myślała, że coś fajnego spróbowałaś, a ty mówisz, że dużo jesz.
<laughs> Ale y, jadłem przefantastyczny y, ketchup z cukinii. Fenomenalny, fantastyczny, wyśmienity, doskonały.
O tym możecie to, to możecie zobaczyć w jednym z odcinków.
No.
Nie zdradzę w jakim, ale musicie oglądać ten cały projekt.
To jest w... Jadłem masło z grzybami. Masło jadłem z grzybami.
Ja jadłam jakoś masło z czos- czosnkiem.
A to jest czosnkowe, no to takie klasyczne dosyć, samemu w domu robię sobie masło czosnkowe.
Klasyczny? Dla mnie to było po raz pierwszy, to w Polsce spróbowałam. Tak, dla kogoś jest klasyka, a dla kogoś normalnie.
No widzisz, a ja sobie robię takie w domu. Jadłem to, to twoje grzyby z, z boczkiem.
Z boczkiem.
Jezu, fenomenalne, naprawdę, super, super pyszne, pyszne jedzenie.
No.
No i ja się cieszę, że, że mogę w tym uczestniczyć i się bardzo cieszę, że jesteś moim gościem.
Ja.
No i jakby nie spodziewałem się...
No, a ja się cieszę, że zaprosili mnie, naprawdę.
No, ja też się bardzo cieszę. No w ogóle Helen spoko. Jakby nie, jakby na te swoje vlogi to tak sztywniacka laska na tych vlogach swoich, nie?
I na tym kończymy.
Ale ogólnie jakby dużo bardziej chillowa.
Odpalcie auto.
Dobra, przepraszam bardzo, musimy odpalić auto.
W życiu to, że jestem spokojna, na tym kończymy odcinek.
Światła włącz.
Dziękuję.
Adios!
Pan reżyser.
Jeżeli, jeżeli, ja czuję, że jak miniemy ten las, to zobaczymy coś najpiękniejszego na świecie.
Tak wygląda człowiek, który nie ma słów. Tak, już wszystko gotowe.
Dobra, kręci?
Tak.
Dobra, jedziemy.
Dobrze, że idziemy w polu. W tej chwili ja prowadzę kierownicę
Ja dodaję gazu.
i hamuję.
I jeszcze kręcę odbicie, naszą jazdę w lusterku.
I tak wygląda życie blogerów. O, matko! No i po prostu dwie dusze artystów znaleźli przepiękny zachód słońca. I po co nam kolacja? I cała ekipa na nas czeka, a my zabrali samochód z plana. To właśnie rada. Następnego razu nie zostawiajcie dwie osoby artystów w jednym samochodzie i dwie kamerki, bo nie wrócą.
Bo nie wrócą, dokładnie. Bajka.
Mocno buja.
No i daj niech buja, spoko. Dobra, mamy to stara wszystko. Warto było, co?
Oj tak.
Oj tak!
Oj tak.
Oj tak! Helen Wiktor na bezdrożach przemierzają bez kresy, nie wiedząc, dokąd ich tak naprawdę Fiat czerwony zabierze. Kręć to! Jest jakiś ptaszek, no! Dawaj na zoomie.
Tak, tak, tak.
Widać go?
Widać, że coś biegnie przed autem.
Jak spierdala uroczy.
To jest, to jest romantyka. Wow. Perełka, polska dusza, naprawdę.
W ogóle. Dobra, prawa.
Pusto.
Prawa pusto. Lewa pusto. Jazda!
I tutaj w prawo.
I tutaj w prawo, no. Helen, ekscytacja. Szczęśliwa, koniec projektu.
Tak. Nie, nie, nieszczęśliwa. Koniec projektu, tak. Szczęśliwa.
Nieszczęśliwa. Mm, mm, mm. Nagram ci jeszcze ten, Vertigo. Nagram ci Vertigo. Poczekaj.
To jest?
Poczekaj. I...
Pa.
To było dobre.
No i co, mordeczki, obejrzeli? Jak wam? A na koniec zapomniałam wam opowiedzieć, dlaczego, dlaczego ten odcinek jest o spełnieniu marzeń. Krótka historia, o której na pewno nie przeczytacie na internecie. Historia zaczęła się od pytania: Helen, a czym chcesz się zajmować dalej? Co by, jaki projekt chciałaby mieć? Z jaką znaną marką chciałaby mieć reklamę? Może jakieś kosmetyki? Ja mówię, nie, mnie to nie interesuje. To jest nuda. Ale bardzo bym chciała projekt z Coca-Colą. Dlaczego? Bo no to każdy tam się teraz napisze, bo to jest korpo i coś tam. Nie, bo oni mają w swoich reklamach, filmach, projektach, we wszystkim, co robią, zawsze jakiś bardzo wyjątkowy, socjalny przekaz. Coś naprawdę wartościowego chcą przekazać przez to, co robią. I zawsze, co by nie, nie robili, jaki by projekt nie podejmowali robić, to ma w sobie dużo wartości. No i oczywiście tworzy to zawsze najlepsza ekipa, z którą bardzo bym chciała pracować. Po dwóch tygodniach, jak to powiedziałam, do mnie napisała jedna agencja, która powiedziała, że Coca-Cola teraz robi projekt o łączeniu kultur, łączeniu kuchni, smaków i chcą zaprosić mnie jako youtubera, żeby pokazałam tą kulturę i kuchnię ukraińską i czy wyraziłaby zgodę. No oczywiście to dla mnie był niesamowity zaszczyt, bo od dawna o tym myślałam. To nie było takie jakieś spontaniczne, bo naprawdę uważam, że to, co oni robią, to jest fantastyczne rzeczy. To, jak wykorzystują swoje możliwości, swoje imię, swój brand, co dobrego przekazują w świat, to naprawdę jest fajnie, to jest świetne. Także dla mnie akurat ten projekt naprawdę jest w jakimś sensie spełnieniem moich marzeń. Mam nadzieję, że i wasze marzenia się spełniają, tylko trzeba wierzyć w to. Dziękuję, że obejrzeli ten odcinek do końca. Oczywiście czekam na wasze łapki w górę, komentarze i do kolejnego odcinka. Wszystkim pa! Miłego tygodnia!